Daleko do tego szpitala?
Nie, czekaj. Nie, już tu jest. Tu jest w tym mieście ten szpital. Wiesz, jak wygląda szpitalny budynek, nie?
No.
No. To poznamy. Typ! Po prawej!
To jo.
Nie, typ tu jest!
Dup!
Kurwa.
Jeden nie żyje.
Leży.
K jest drugi. Rafał, K jest drugi.
Zombisa zabiłem tutaj. Kurwa. Dobra, odjebałem go.
K jest typ.
Kurwa, nie wiem, jaka jest drugi. Zombisy mnie atakują do chuja.
Właź do auta, właź do domu, do domu właź. Pójdź do domu.
Ja pierdolę. Trzeba go zlutować potem. Dobra, leca do ciebie, leca do ciebie, leca, leca, leca.
Pójdź do domu. Właź i zamykaj. Dobra.
Kurwa mać, odjebałem skurwiela. Dobra. Dobra akcja. Po chuju! Kurwa mać!
Dobrze jest. Spodziewałem się, spokojnie.
To elegancko, to trzymaj tam na muszce już, ja się tylko przeciepia ten, amunicję. Ja się tylko przeładuję, czekaj.
No. Ja się spodziewał, spokojnie.
To spodziewaj się zaś. Rozpakowuję pudło. Kurwa, ale akcja dobro, nie? A tylko to jo, to jo!
Ogólnie...
<laughs> Kurwa, jak ty?
Bo go już po prawej, ja też był po prawej, nie?
Kurwa, co ja robię? Połącz. Nie wyłaź, kurwa! Po chuj się wychylasz. Poczekaj, ja robię sobie pistolet. Zamknij te jebane drzwi.
Nie, bo typ może wstać.
To go dojeb mu do łepy.
Nie, już chyba nie żyje. Właśnie chciałem sprawdzić, czy nie żyje.
Strzel mu w łeb do pewności, kurwa. Co?
Dobra, nie, nie, to nie żyje już typ.
Skąd wiesz?
No bo już ma ten.
Kurwa, ale akcja. Ja pierdolę. A kurwa, koleś fajny sprzęt miał i miał dubeltówka, nie? Jakby mi z tego zajebał, to koniec.
Mi zajebał.
Z dubeltówki?
Ja mam wszystko zepsute. No! Patrz, jak ja wyglądam. Patrz.
A może jakiś kwotok?
Nic właśnie, ja mam wszystko zepsute.
No to zaraz pozbieram <laughs> od nich sprzęt. Ale dobra akcja, zapisz to, Adi. Ja to też zapiszę z mojej perspektywy, czekaj.
Nie wiem, ostatnie 5 minut? Nie. 3 minuty.
Ostatnie 3 minuty.